Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę z tagiem. Jest to tag Historia moich włosów. Dużo takich pojawiło się na YouTubie i polskim, i zagranicznym, ale ja zrobię ten tag po swojemu i opowiem Wam troszeczkę o moich włosach, jakie teraz mam, o historii moich włosów, czyli włosy, jakie miałam, i sprzedam Wam kilka fajnych porad na zapuszczanie włosów, bo wiele osób zwróciło uwagę na to, że mam bardzo długie włosy i szybko mi rosną, co jest w sumie poniekąd prawdą. Także zacznę od historii moich włosów. Urodziłam się jako mała blondyneczka, mama sobie zażyczyła blondynkę i blondynka się urodziła. Mama cięła mnie całe dzieciństwo od garnka, czyli w ten sposób. Nakładała mi <laughs> garnek, nie no żartuję, nie nakładała mi garnka, ale tak mnie obcinała, miałam zawsze taką grzywkę i bardzo długo grzywkę nosiłam. Później oczywiście do komunii zaczęłam włosy zapuszczać, żeby były już bardzo długie i można było na nich zakręcić loki. Później mm, jeszcze przez dłuższy czas nic nie robiłam z włosami, później bardzo, bardzo na krótko obcięłam. Moja najlepsza przyjaciółka, której wtedy jeszcze nie znałam, chodziliśmy tylko do tej samej podstawówki, miała obcięte włosy na bardzo krótko na chłopaka. Ona ma taką ciemną karnację i bardzo ciemne włosy i mama jej zawsze wiązała takie dwa małe kucyki. I ja po komunii poszłam do fryzjera i powiedziałam, że muszę mieć po prostu takie bardzo, bardzo krótkie włosy. Fryzjerka mnie nie chciała tak obciąć, więc obcięła mnie tak. Później oczywiście jak już poznałam moją przyjaciółkę i zdradziłam jej w liceum i zdradziłam jej, że w podstawówce uwielbiałam jej włosy i fryzurę, ona powiedziała, że ich nienawidziła i mama jej obcinała, żeby ich nie jadła po prostu. <laughs> Więc już było okej, ale w tamtym czasie bardzo chciałam być krótko obcięta na chłopca, ale mi się nie udało, fryzjerka się nie zgodziła na to. Z czasem jak zaczęłam dorastać, no to przychodziły mi do głowy różne dziwne pomysły, przez co miałam już w czasie gimnazjum, liceum, gdzieś chyba w liceum zaczęłam farbować włosy, o ile sobie dobrze przypominam. No i miałam na głowie brązowy kolor i, i rudy, i, i, i mój blond. Później najgorszą pomyłką chyba był czarny kolor, w którym już mogliście mnie oglądać, bo kręcę wideobloga na tyle długo, że już i w czarnym kolorze się pokazywałam. Później miałam jakieś wyblakłe, wypłowiałe i tak dalej. Z czarnego przeszłam do, do ombre, o którym jest filmik na moim kanale, ale nie wiem, czy ja polecam ten filmik, bo to była troszeczkę głupota, bo to było ombre robione samemu w domu. Wiem, że teraz są takie farby z L'Oreala, że się robi, robi się takie ombre. Ale ja chyba nie polecam tego sposobu do końca. Moje włosy odratowałam, udało się. No ale to, co ja wtedy zrobiłam, nie było zbyt mądre, ale podlinkuję Wam na dole, bo na pewno dużo osób będzie chciało zobaczyć, więc żebyście musia- nie musiały za bardzo szukać, to Wam puszczę linka.
Co jeszcze? Po tym ombre już byłam tak zdenerwowana, a moje włosy były tak zniszczone, że postanowiłam, że, że postanowiłam, że wrócę do swojego naturalnego koloru. Najbardziej irytowało mnie zniszczone końcówki i to, że skoro mamy jasne blond włosy, bo pytacie o to też często, to jest mój naturalny kolor, zwłaszcza ten tutaj przy głowie. Tutaj są jeszcze pozostałości tego farbowania i niszczenia włosów, ale to Wam zaraz opowiem. Denerwowało mnie, że co chwilę muszę farbować ten odrost. Nie miałam po prostu do tego cierpliwości ani na to ochoty, więc postanowiłam, że spróbuję wrócić do mojego naturalnego koloru. Na moim filmiku jest też filmik o tym, na moim filmiku, na moim kanale jest też filmik o tym, jak rozjaśnić włosy, również takimi domowymi metodami, bez ingerencji, bez dekoloryzacji u fryzjera. Też nie wiem, czy to są mądre sposoby, ale głównym clue, które bym wyciągnęła w tej chwili z tego filmiku, są naturalne szampony o naturalnych składach i przeciwłupieżowe szampony, które bardzo mocno wypłukują kolor, więc warto coś takiego przetestować, spróbować, jeżeli chcecie faktycznie ten kolor wyciągnąć. Teraz wiem, że wiele firm ma już w swoich ofertach właśnie takie domowe dekoloryzacje, domowe peelingi. Z tą dekoloryzacją moją domową zmagałam się bardzo długo. W pewnym momencie miałam na głowie pięć kolorów. Może znajdę zdjęcie, uda mi się wkleić. Było to straszne. No ale cóż, no jakoś udało mi się. Teraz też nie mam jednego koloru, ale moim zdaniem nie wygląda to źle. Tutaj włosy są bardziej żółte, tutaj są bardziej naturalnym blondem, ale i tak wydaje mi się, że, że kolor jest ok. Jeżeli chodzi o długość, to tak jak już mówiłam, mama cięła mnie bardzo krótko, potem po komunii znowu obcięłam włosy, potem znowu zaczęłam zapuszczać. Bardzo długo w swoim życiu nosiłam boba, taką krótką fryzurkę na Victorię Beckham. Czasem tęsknię za tymi włosami i zastanawiam się, że w sumie fajnie by było. Bardzo długo nosiłam grzywkę i powiedziałam, nigdy więcej nie chcę grzywki. To jest taka zmora i takie utrapienie, zarówno w lecie, jak i w zimie. Nie wiadomo, kiedy jest gorsza, także... Także nie chcę grzywki, jest mi dobrze tak jak jest. No i od tego boba już zaczęłam zapuszczać włosy. W sumie wiele lat mnie kosztowało, żeby, żeby mieć takie włosy, dlatego teraz e, szkoda mi jest ich trochę obcinać, ale jestem też w pełni świadoma tego, że zapuszczanie włosów prowadzi do braku fryzury, więc takie ciężkie, proste włosy jak ja mam, znaczy może one nie są wybitnie ciężkie, ale mimo wszystko uważam, że powinny być wycieniowane, bo e, włosy wtedy wyglądają dużo lżej i mają więcej objętości. Ale ciągle zwlekam, bo szukam odpowiedniego fryzjera, który wiem, że nie zrobi mi krzywdy, gdzie przyjdę do niego i powiem, proszę pana, proszę pani, pięć centymetrów i na tym się skończy, a nie wyjdę pokrzywdzona. Chociaż ja wychodzę też z założenia, że włosy nie ręka, odrosną, także nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jak już obcięliśmy, to nie przykleimy. Nie zawsze można sobie doczepić sztuczne włosy. Um, I co dalej? No i zaczęłam zapuszczać włosy. Nie dość, że chciałam zapuścić włosy, to jeszcze miałam bardzo silną walkę z tym, żeby wywalczyć, walkę, żeby wywalczyć, żeby walczyć o ich w miarę dobrą kondycję, o to, żeby ich nie obcinać, nie za często podcinać, a żeby wyglądały jakoś i, i, i nie były takie, wiecie, bierzemy, a to jest suche totalnie. I co ja Wam polecam? Polecam Wam przede wszystkim olejowanie włosów, bo ono świetnie wpływa na kondycję włosa, wzmacnia ją, odżywia włosy. Ja tutaj mam olej z Vatiki, ale równie dobrze nadaje się olej z Alterry i jego bardzo długo używałam. Um, Jak ja olejuję moje włosy? Nakładam na całe włosy albo tutaj do połowy. Zakładam czepek, chodzę kilka godzin. Czasem się zdarza, że idę z nimi spać. Myję rano i, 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 i co robię? I powtarzam tę czynność niezbyt często, raz na dwa tygodnie, raz w miesiącu już teraz, ale wtedy co trzy cztery dni e, olejowałam włosy. Ja też e, nie myję włosów codziennie. E, Kolejna rada odnośnie zapuszczania e, to przede wszystkim nie farbować, bo to super niszczy włosy. Super, jak chcecie mieć super zniszczone włosy, to je farbujcie. E, Kolejna rada to ograniczyć wszelkie gorące urządzenia, które dostarczają naszym włosom ciepło. Ja nie używam, kompletnie nie używam suszarki. W lecie często myję głowę rano, a mam na przykład zajęcia na dwunastą, muszę gdzieś wyjść albo nie muszę, no to one sobie same schną. Albo wieczorem myję tam trzy godziny przed snem, idę z leciutko wilgotnymi spać, żeby też nie, nie szarpać ich podczas snu. I jeszcze jedna ważna wskazówka, którą ja też zauważyłam u siebie dużą poprawę, to S-, ym, ostatnie płukanie włosów robić zimną wodą. Ja tak robię od stycznia, to było moje postanowienie noworoczne i mi wychodzi. E, od stycznia właśnie płuczę w zimnej wodzie. Zimna woda ma zamykać łuski, e, włosów, e, przez co one mają mieć właśnie lepszą kondycję. E, I ja tak robię i jestem bardzo zadowolona. E, I myślę, że głównie te trzy składniki, wskaźniki, e, olej, e, nieużywanie, e, go-, e, gorących urządzeń, czyli prostownicy. Kiedyś namiętnie prostowałam proste włosy, co było totalną głupotą. Po co prostować proste włosy? Ja je układałam prostownicą. Teraz stwierdziłam, że są takie fajne, jak są takie naturalne i jak są zdrowe, to same z siebie lepiej się układają.
No i zimna woda, to są moje trzy najfajniejsze wskazówki. Niekoniecznie trzeba włosy podcinać, ja to mówię po sobie i niech mi każdy mówi co chce, że, że końcówki trzeba podcinać. Moje końcówki wcale nie są zniszczone, naprawdę nie są ani rozdwojone, ani, ani połamane, więc nie wmawiajcie mi, że włosy trzeba obcinać. No pewnie trzeba, no już też nie będę tutaj, wiecie, demonizować, ale u mnie się sprawdziło niepodcinanie zbyt częste, bo ja się boję podcinać. Ewentualnie sama sobie tylko mogę podciąć. Fryzjerowi się, tak jak mówię, zaufanemu nie oddam. I co jeszcze? Właśnie, bo to jest taka zasada, że włosy rosną od głowy, a nie od końcówek. I to chodzi o to, że jak podcinamy końcówki, wszyscy mówią, podcinaj końcówki, włosy będą szybciej ci rosnąć. Nie, to jest totalna ściema, bo włosy rosną od głowy. Jedyne, do czego potrzebne jest podcinanie końcówek, to to, że jeżeli końcówki są bardzo zniszczone, to się kruszą, przez co włosy nam nie rosną, bo one się kruszą, łamią i skracają, ale nie rosną szybciej. I druga rzecz, do której są potrzeb-, do której jest potrzebne podcinanie końcówek, to lepszy wygląd włosów, bo jednak te końcówki niszczą się i przez to włosy gorzej, brzydziej, nieładniej wyglądają. Dobra, i co Wam jeszcze powiem, to to, że to już na szybko, że obecnie używam mm, tych szamponów z Joanny z Argan Oil, szamponu i odżywki, jestem z tego hiper zadowolona. Recenzja osobna jest tych produktów na dole, bardzo szczegółowa, także możecie sobie tam zajrzeć. I jeszcze takie mm, porady, kilka porad, w sumie dwie. To szczotka. Często pytacie mnie, co właśnie na te kołtuny i włosy, których nie da się rozczesać. No to, to, to jest szczoteczka Tangle Teezer. Można ją już kupić w Polsce na stronie producenta. Wpisujemy Tangle Teezer, nie pokażę się, w Google i, i nam wyskakuje. Moja szczotka już ma chyba dwa lata, jak nie więcej, dlatego już tutaj troszeczkę uległa destrukcji, ale dalej tak samo dobrze czesze. To jest szczotka, która pięknie nam w tym pomaga i nie szarpie tych włosów, co bardzo ważne. I produkt mój ulubiony do stylizacji, w sumie pokażę Wam jeden, chociaż czasem używam też, zaglądałam tam, bo tam mam produkty. Używam też mm, lakieru do włosów, akurat mam tam właśnie z Nivei, ale mój ulubiony produkt do włosów to jest puder z Got to Be, e, taki nadający objętość. Uwielbiam ten puder, bo to jest taki biały proszek, robimy tak, wczesujemy we włosy i one są pół, takie piękne, uniesione, dość sztywne, ale bardzo długo się to e, utrzymuje na tych włosach. E, także bardzo, bardzo e, lubię ten produkt do stylizacji, to jest w sumie mój ulubiony e, i jest bardzo wydajny jak na moje włosy.
Jeszcze jedna rzecz, bardzo lubię suche szampony, ale ostatnio nie mam tego z Batiste, żadnego innego nie chcę, więc nie używam w, ten, w tym momencie od jakiegoś czasu, ale to jest bardzo fajne również rozwiązanie, szybkie, podróżne, fajne rozwiązanie. Dobra, no to w jednym filmiku udało mi się przedstawić Wam i historię moich włosów i pokazać, co się z nimi działo i że były bardzo, bardzo przeróżne. No i pokazać właśnie, jak ja zapuszczałam włosy. I jeszcze raz podkreślam, to jest mój naturalny kolor, więc, więc nie pytajcie o, o to, jakiej farby używam. Napiszcie mi, czy Wy macie jakieś takie sprawdzone triki odnośnie zapuszczania włosów. Napiszcie mi też, czy też byłyście takie szalone i też tak dużo eksperymentowałyście z włosami. I napiszcie mi, bardzo, bardzo chętnie usłyszę, w jakiej fryzurze Wy byście mnie widziały. Czy moje długie włosy są spoko, czy może powinnam je jakoś szczegółowo pocieniować, a może powinnam zdecydować się na boba, a może na chłopaka, ale na chłopaka raczej nie, bo uważam, że fryzury bardzo krótkie e, mogą nosić tylko dziewczyny, które mają śliczne buzie, a moja buzia nie jest śliczna, więc źle bym się czuła w takiej fryzurze. E, dobra, trochę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że filmik był przydatny i Wam się podobał i dowiedziałyście się czegoś. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.